Dzień dobry, kochani, ze Szprotawy. Jestem pod pylonem McDonald'sa. Restauracja miała być otwarta no już w grudniu zeszłego roku, czyli dwa tysiące dwudziestego piątego. Mamy styczeń i ciągle czekamy. Okazuje się, że tu są jakieś problemy techniczne, czyli coś tam z drogą jest nie tak. No ale ludzie czekają i denerwują się, a Maka jak nie ma, tak nie ma. Widać, że w środku też wszystko gotowe. E, gotowe są, e, o, nawet są reklamy w środku na telebimach. No ale dla nikogo. Restauracja jest już gotowa. Tak jak mówiłam, widać, że pylon stoi, e, restauracja stoi, jest plac zabaw dla dzieci, no ale ciągle zamknięta. Możemy sobie poczytać, że roboty rozpoczęły się trzeciego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku, a miały się zakończyć dwudziestego dziewiątego października dwa tysiące dwudziestego piątego. Ciekawe, kiedy uda się otworzyć Maka. No na pewno przyjadę i zrobię film na ten temat, którym się z Wami podzielę. Jeśli mój filmik Wam się podobał, to bardzo proszę o obserwowanie mojego profilu na Facebooku, Instagramie, YouTubie i TikToku. Pozdrawiam Was serdecznie. No i mam nadzieję, że już, e, z otwarcia Maka.